Dzień dobry, dzień dobry. Witajcie na kanale Paweł Agro Show. Dzisiaj będziemy rębakować.
Dobry, dzień dobry, Piotrek rozpoczyna dzisiaj odcinek, a my zaczynamy rębakowanie przy wykorzystywaniu T25.
Brawo.
Zapraszamy na odcinek.
Zobacz, kurwa, jak to prowadzi.
Słuchaj, psia buda nie po takich drogach jeździła.
Dobrze, no ale zobacz, jakie trupy, kurwa. Nie wiadomo, że no nic.
Co to dla psiej budy, tam przeczyści zerdzy tylko na dworze.
Nie Marteko na pierwszy sąd, kurwa. Niemiec płakał, jak sprzedała, kurwa.
No i tak, kto widział odcinek ze ścinania brzus, to dzisiaj zajmujemy się właśnie uporządkowaniem wszystkich gałęzi. Tu mamy jeszcze pniaki. Także trochę mamy dzisiaj tego drobnego drzewa, grube, jak widzieliście w ostatnim odcinku, powyciągaliśmy, czy przedostatnim, nie wiem w jakiej kolejności będą te odcinki. Wyciągaliśmy całe ścięte brzozy trzypekiem. Piotrek ścinał wtedy te brzozy, fajnie się ścinało, nie? Leciały jak nie wiem co. A teraz po prostu uporządkowujemy plac.
Te druty pokaż jeszcze, gdzie tu były.
Co?
To linia, to drzewko, to daszek.
No właśnie, no tam było. Także bierzemy się, zobaczymy, jak Władzio T25 będzie sobie radził. No nie ma tutaj drobnych takich, kawałki są dość spore. Można powiedzieć optymalne do tego rębaka. Ale myślę, że Władysław obroty mu się da. Będzie szedł.
Powiem wam, że Władek wcale nie zachowuje się dużo gorzej niż Szypek przy tym rębaku. Fakt, trochę bardziej schodzi z obrotów, ale jak widzicie 25 koni do tego typu rębaka spokojnie wystarczy. W poprzednim odcinku walczyło 48, teraz 25 i rębak robi taką samą robotę, a my lecimy dalej z tematem. A tutaj o, psia buda walczy z tyłu, walczy. A psia buda to częściowo załadowana. O! <laughs> Może tym razem się uda. Poszedł teraz. Dobra! Piotrkowi się paliwo skończyło w psiej budce. I on twierdzi, że ważne, żeby wymyśleć, a żeby się nie narobić i nie będzie lał przez lejek, tylko właśnie i sobie płynie nektar. Pije psia buda?
Nie ma nic, kurwa.
Ale patent zajebisty, no.
Se leci, gibajko, trzeba gibać.
<laughs> A tak samo sobie leci do psiej budy. No dobry patent, dobry, nie powiem, że nie. Ale wszystko wejdzie? Jaki tam zbiornik jest?
Ej, no toż życie świecił.
Ty, ale ten Żyd to się świecił od wczoraj, a my dużo jeździliśmy jeszcze.
No słuchaj, to maleńko palił.
<laughs> Dobre, dobre. To psia buda zatankowana. Możemy dalej działać. Tutaj mamy jeszcze trochę czereśni. No tak tutaj bardziej rozrzucone mamy, ale już powinno to pójść. Ale jak widzieliście, Władek jednak jak grube kawałki wsadzamy, no troszeczkę tej mocy brakuje. Jak 1500 obrotów ma ustawione, to daje radę, nie udaje go się nam zadusić. Ale no to jednak 3P sobie lepiej radził z tym rębakiem. W 3P nie było widać spadku obrotów, nie? Piotrek, w 3P nie było w ostatnim odcinku widać spadku obrotów.
Jemu? Nie, no słuchaj, no inna moc, inna waga.
Tak, no tu, no ale Władziu jak najbardziej do tego też się nadaje, to 30 tym bardziej, także rębak jak najbardziej przeznaczony do małych ciągników. I możemy lecieć dalej z tematem, bo nam się zaraz wieczór zrobi, jeszcze nie skończymy tego. Jesteśmy kolejnego dnia, wczoraj no nie udało się nam wszystkiego ściąć. Mamy tutaj, zakończamy, Piotrek już zadowolony.
Cześć.
Zrębki mamy już prawie całą przyczepkę i tak myślimy, że jeszcze to zmieścimy. I będzie koniec. Czyli wczoraj noc nas zastała i się nie udało skończyć. Ale już Władziowi podwyższamy obroty i zaczynamy ostatnie podejście.
I taką ilość tu oto nazrębkowaliśmy. Trochę tego jest, nie ma co się oszukiwać. Jak to Piotrek mówi, kopczyk usypaliśmy. Jak tam Piotrek, właściciel kubki, podoba się?
Piękna sprawa, kurę.
Dobry materiał grzewczy, co?
Dobry, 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 dobry.
Zajebiście. I tak, proszę Państwa, kończymy ten odcinek. Jak widzieliście, T25 bez problemu sobie też radził z tym rębakiem. Ale 3P jednak na mniejszych obrotach i nie gaśnie. To znaczy ten też nie gasł, ale trochę było czuć, że tej mocy chwilami brakowało. Także co, jeśli odcinek z rębakowania podobał się, subskrybujcie kanał i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Na razie, cześć!